Wygląda jak jakiś Menel. Ale ciacho, Menel! Uh, sportem? Tak! Sportem! Hmm, trochę wygląda jak... Devon. Nie mam pojęcia, co w nim widzi Miriam. Żadne z niego ciacho. Dobra, ma nawet spoko ramiona. Może. A oczy ma... Okej. Okay. Baj baj. Oh. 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 Chcesz coś zjeść? Super! ekstra, tak. Nie patrz na notatnik, nie patrz na notatnik. Nie! A. To praca domowa? O! Oh. Nie! Ojej! Co to jest? Co to? Może nie? He? Co? Mamo! Oh. <laughs> mej, mej! Co to jest? Nic takiego, zwykły chłopak, chłopak? nie Kto to jest? On z tobą robi takie rzeczy? Nie! To tylko takie paskoły! On nie istnieje! Ech. Ten kapelusz! Czy to jest ten podejrzany pędak z niezapomniałem?